Co tutaj się dzieje? Jakiś podwieczorek się szykuje po obiadku?
Ty po obiadku, podwieczorek.
No dobrze, po obiedzie będę jadł coś słodkiego.
Nie mogę oblizywać, ty.
A dlaczego nie możesz?
No bo nie jem słodkiego, więc nawet też nie oblizuję.
A to było słodkie?
Zrobiłam, no bo to masz, to dla ciebie jest i w gości jedziemy jutro, to bierzemy w gości. Ja nie będę jadła.
A co to bita śmietanka?
Nie, to jest bardzo dobrze ubite białko z cukrem i z troszeczkę soli, cukru i co ja tam jeszcze dam?
A tutaj ci ziemniaki zostały?
I to się ubija na ciepło, to białko.
Z obiadu?
Ja no muszę sobie tak ręce mam czyste.
To taki skubaniec.
No tak, właśnie skubaniec. Moja mama na to mówi skubaniec. Ja to zrobiłam z połowy porcji ten jabłecznik, bo on i tak jest dosyć duży. Pamiętasz, jak go robiłam, jak Dawid był, mój brat tu u nas.
Ja wiem, najlepszy jabłecznik, jaki jadłem kiedykolwiek.
No ale się fajnie ten ubiła, ta piana i ja myślę, że to
Dobra, to mi powiedz, co z tymi ziemniakami będziesz robić.
nie są ziemniaki. Ja zaraz to będę...
Tylko co to jest?
To jest ciasto, troszeczkę ciasta odłożyłam.
No.
To jest kruche ciasto, które jest pod jabłkami. Jabłka trzeba troszeczkę też sobie uprażyć, takie czy na patelni, czy ten, żeby nie surowe dawać. Ja nie lubię dawać surowych jabłek. I no chcę już to wszystko ładnie wyłożyć.
No dobrze, no to przecież wyłożysz.
O.
No i co? No opowiadaj, opowiadaj, bo tak się skupiasz, że nawet ja myślałem, że coś opowiesz na temat tego skubańca.
Ręce mam czyste, także od razu mówię. Wiesz co, no bo skupiam się, żeby to dobrze zrobić. I już poskubię i teraz na 45 minut do piekarnika.
O, i ziemniakami się posypuje.
Dajcie znać, może wy macie jakiś inny sposób, bo to powinno się zetrzeć na grubej tarce. My niestety tarki nie mamy, więc ja tak robię jak moja mama, że takimi, o właśnie, tak ona zawsze skubała to ciasto i taki skubaniec po prostu wychodzi z tego.
To co, nie będę mógł tego jeść?
Będziesz mógł. Dzisiaj sobie możesz zjeść, no przecież jejku.
Ale jutro.
No to co, jutro jedziemy do Iwonki, do Mariusza, no przecież co to, no całe zjecie, sobie dzisiaj już zjesz. Cieplutka szarlotka jest bardzo dobra, nie mamy akurat lodów, bo taka szarlotka jest dobra z lodami na 45 minut do piekarnika.
To zjadłem ostatnio.
Na pewno będziecie pytać, bardzo ładna z Iwy.
A jaka ładna sukieneczka.
Na pewno będziecie pytać, co dodawałam. No ciasto kruche, jabłka, cynamon. Trzeba to wszystko ładnie sobie podsmażyć. Cukier szedł do jabłek, no i później do tej piany, no to białko, cukier.
A ktoś pytał?
No pytają mnie, wiesz, tylko to na ciepło trzeba. No i ten poskubać.
Czyli zwykła szarlotka, no jak zawsze, jabłka i coś tam, coś tam jeszcze.
Tak. No tak, tak.